Jak tam? No właśnie. <laughs> Co to jest?
Żelazo.
Będziesz miała potem nerwy z żelaza?
Będę miała potem żelazną maskę.
Żelazną maskę, powiadasz?
Mhm.
Mhm. Pokaż rowerek, ćwiczenia rowerkowe. Tak wyglądają.
Siema Karola. Trzymaj się mocno, bądź silna, walcz. Nie poddawaj się. Trzymamy z Frankiem kciuki. Musi być tak. Piona.
Cześć Karolina, chciałbym przekazać Ci, żebyś się nie poddawała, cisnęła, walczyła i pamiętała, że wiara czyni cuda i co najlepsze, to jest nawet naukowo potwierdzony fakt. Także ciśnij.
Niektórzy stoją na głowie, a my jesteśmy obok, chociaż nie widać nas. A ty walcz i nie daj się.
Właśnie.
Nie mów właśnie, bo cię kura jajem trzaśnie.
Kura jaja nie podniesie, tylko zniesie.
Karolinko, pozdrawiamy Cię ze szpitala, gdzie Tomek leży połamany, ale jest bardzo optymistyczny dzięki Tobie, bo Ty nas wszystkich zawsze uczyłaś siły i optymizmu, bo kto ma zwyciężyć jak nie Ty? A więc planuj z nami wakacje na przyszły rok i walcz, walcz do końca świata i najwyżej jeszcze 100 lat później. Całujemy Cię, kochamy, buziaczki.
Pa.
Karolina!
Dużo zdrowia!
Kaja wysyła Ci serduszko, a my wszyscy trzymamy za Ciebie mocno kciuki. Nie poddawaj się.
I walcz!
Utrzymaj poziom motywacji. Jesteśmy z Tobą.
Cześć Karolinka. Chcieliśmy Ci powiedzieć, że jesteś naszą bohaterką. Jesteś bardzo dzielna, a my jesteśmy z Ciebie bardzo, bardzo dumni i bardzo Cię kochamy.
Wszyscy.
A ja najbardziej.
Karolina, wielkie pozdrowienia dla Ciebie i naprawdę życzę Ci wielkiej siły i mam nadzieję, że jak będę robił po Warszawie takie moje stand-upy, to się zobaczymy. Bądź silna i walcz, bo warto. Pozdro.
Cześć Karolina.
Cześć Karolina.
No, Karolinka. No?
Karolinka, cześć Karolinka.
Cześć Karolinka.
Trudno jest znaleźć odpowiednie, adekwatne słowa, które mógłbym Ci powiedzieć, dlatego że właściwie tylko Ty wiesz, przez co przechodzisz, jaka jest sytuacja i jak się czujesz. W każdym razie chcę Ci powiedzieć, że wysyłamy Ci z Igną ogrom pozytywnej energii, żebyś nie traciła nadziei, bo czasami sprawy wyglądają groźniej i gorzej niż w rzeczywistości się później okazuje. Jesteś w naszych myślach i w naszych modlitwach i tak jak mówię, wysyłamy Ci mnóstwo energii. Nie poddawaj się, walcz, bądź dzielna i trzymaj się, Karolinka.
Karolina, jak widzisz, wszyscy mocno trzymamy za Ciebie kciuki. Dużo zdrowia.
Cześć Karolinko.
Hejka, wiesz o tym, że jesteśmy, trzymamy kciuki, jesteś silna i po prostu nie może być źle, tylko ma być już teraz, od dzisiaj, od zawsze i na zawsze. Tylko dobrze. Artur.
Dokładnie tak.
Trzymamy kciuki, jesteś wielka.
Hej Karola, walcz, jesteś silna i jeśli ktoś ma pokonać tego złośliwego gada, to jesteś właśnie ty. Trzymam ogromnie za ciebie kciuki, dużo o tobie myślę i dasz radę, wierzę w ciebie, naprawdę bardzo mocno w to wierzę.
I ja, Karolina, dołączam się do tych życzeń. Trzymaj się, nie poddawaj się temu paskudztwu. Hej.
Cześć, nazywam się Tomek, nie znamy się, ale zostałem cynk, że potrzebujesz przelewu energii, bo ponoć może trochę ci braknąć do tego, żeby walczyć z chorobą. W związku z czym ja się teraz tak bardzo mocno skupiam. Tak. I mam nadzieję, że przelew dotarł. Trzymaj się, nie poddawaj się, warto! Życie jest spoko, warto o nie powalczyć.
Karolina, trzymaj się. Wiemy, że życie cię obciążyło takim ciężarem, z którym niewiele z nas by sobie poradziło. My częściowo, jak wiesz, sobie poradziliśmy z tym ciężarem i jesteśmy takim role model, że z tego ze wszystkiego wyjść można, także na pewno dasz radę. Po prostu trzymaj się i walcz.
Trzymamy kciuki za ciebie.
Karolino, uśmiechnij się. W życiu trzeba zawsze patrzeć optymistycznie na świat. Ja mam już swoje lata. Jestem w wieku twojej teściowej. I zawsze przez całe życie z optymizmem patrzyłem w to, co będzie. Co do zasady się sprawdzało, ale jestem przekonany, że w twoim przypadku się sprawdzi. Uśmiechnij się.
Życzymy Ci szybkiego powrotu do zdrowia, ciociu.
Widzisz, siostra, musisz wyzdrowieć. Nie ma innej opcji, no. Wszyscy cię bardzo kochamy. Pa!
Siostrzyczko kochana, trzymaj się, będzie wszystko dobrze, nie poddawaj nam się.
Karolinka, trzymamy za ciebie kciuki. Kochamy cię, kochana, jesteśmy z tobą. Buziaczki.
Buziaczki, wszystko będzie dobrze.
Hi Karolina, get well soon. بخیر خوب شوی.
Karolinka, nie poddawaj się choćby nie wiem co. Masz w sobie ogromną siłę. Walcz i bądź w tym wytrwała. Dużo zdrówka, skarbie.
Cześć Karola. W przyszłym roku czekamy na ciebie. Zobacz, Loma też czeka. Trzymaj się, kochana. Zdrówka dużo i bez wymówek.
Wierzymy w ciebie i tęsknimy za wami.
Tęsknimy za wami i ciapki też tęsknią. Cześć.
Cześć Karolino. Nie znamy się, Jurek Sobieniak z tej strony. No to już się poznaliśmy. Słyszałem, że podupadłaś odrobinę na zdrowiu. Jak usłyszałem, że jesteś Karolina, to sobie przypomniałem, że jest taka powieść Karolcia. Nie wiem, czy ją kiedyś czytałeś, czy może ktoś ci czytał, bo to taka powieść z mojego dzieciństwa. W ogóle Karolcie napisała Maria Kruger. No właśnie Kruger, to mi się kojarzy z witaminami. Dobra, ale mniejsza większość. Karolcia miała taki myk, że znalazła koralik, który spełnia jej wszystkie życzenia. I tak sobie myślę, że w sumie to fajnie by było znaleźć taki koralik. Ja pamiętam za dzieciaka zawsze chciałem taki koralik znaleźć, który będzie spełniał moje wszystkie życzenia. A ja sobie tak myślę, że w sumie to taki koralik ma każdy z nas. To są wszystkie pozytywne emocje, pozytywne rzeczy, które powodują, że mamy banana na twarzy. I życzę ci, żebyś znalazła ten koralik wewnętrzny. Może to jakiś fajny posiłek, który lubisz, może ludzie, z którymi lubisz spędzić czas, może to jest jakiś dowcip. Trzymaj się tego, po prostu trzymaj się tego. Życzę ci, żebyś znalazła ten koralik. Jak go nie znajdziesz, to ja ci go znajdę i do ciebie przyjadę i ci go dam. No i masz stanąć na nogi, jak staniesz na nogi, to serdecznie zapraszam cię do siebie do restauracji. Ja stawiam obiad. No, trzymaj się, serdeczności, pozdrawiam.
Cześć Karolina, właśnie nagrywam wokale na nową płytę Kochanka i korzystając z okazji pomyślałem sobie, że serdecznie Cię pozdrowię, co właśnie czynię. Trzymam za Ciebie kciuki, życzę Ci dużo zdrówka, nie daj się.
Cześć Karolinko.
Cześć Karolina, miało być M jak mięso, a jest M jak miłość, czyli ja i moja partnerka Ula.
Słuchaj, chcemy Ci życzyć pogody ducha, żebyś po prostu miała siłę i moc do walki z tym cholerstwem.
Tak, wysyłam Ci swoją mięsną energię i wierzę, że pokonasz to dziadostwo. Trzymaj się ciepło, kochana.
Dasz radę.
Dużo zdrowia.
Wszystkiego dobrego.
Cześć.
Karolina, pięść zaciśnięta i walcz.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
Karolina, trzymam za Ciebie bardzo mocno kciuki i życzę Ci dużo zdrówka. Pozdrawiam.
Cześć Karolina, trzymam mocno zaciśnięte pięści za ciebie i wierzę, że ta energia trafi do ciebie i da ci siłę i motywację do dalszej walki. Nie poddawaj się.
Cześć Karola. Cześć. Słuchaj, no nie poddawaj się tam, mocno i walcz. Trzymamy kciuki i wszystko będzie dobrze. Wracaj szybko do zdrowia. Buziaki.
Cześć Karolcia.
Hej.
Właśnie jesteśmy na Akropolu. Dosyć symbolicznym dla Ciebie i ważnym miejscu, bo tu właśnie powiedziałaś tak Konradowi i właśnie z tego miejsca chcielibyśmy wysłać dużo wsparcia, dużo siły do walki, którą teraz toczysz i mam nadzieję, że szybko ją wygrasz i pamiętaj, że zawsze jesteśmy u Twojego boku i zawsze masz nasze wsparcie.
Siły, wiary, nadziei. Żebyśmy szybko pojechali gdzieś.
Tak, żeby następna podróż była razem.
Pa, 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 pa.
Cześć, nagrywam ten filmik dla Ciebie stojąc na głowie, bo wiem, że Twoje życie ostatnio też tak wygląda.
Chciałem ci powiedzieć, że masz wielu przyjaciół i że tak naprawdę wszyscy jesteśmy z tobą i cokolwiek potrzebujesz, to zawsze na nas możesz liczyć. Buziaki.
Cześć Karolina, tu Vincent. Trzymaj się, wszystkiego dobrego, głowa do góry, to świństwo da się pokonać. Ja jestem tego dobrym przykładem. Pozdrawiam cię serdecznie. Trzymaj się, dziewczyno.
Cześć Karolina, ja się nazywam Andrzej Rozenek. Znam dobrze twoją mamę. Wiem, przez co teraz przechodzisz. Chciałem ci coś pokazać. Jestem na targach obronnych w Kielcach, a tu za mną, pewnie to widać, wystawione czołgi. Czołg, jak pewnie wiesz, jest twardy, silny, mocny i potrafi zwalczyć różnego rodzaju przeciwności. I życzę Tobie, żebyś była jak ten czołg, pancerna i nie do złamania. Trzymaj się, wszystkiego dobrego.
Pani Karolina, jak pani widzi, nagrywam to w naszym radiowym studiu, bo jestem w trakcie prowadzenia kolejnego programu. Ale powiem coś, czego do tej pory nigdy nie opowiadałem, bo ja też miałem taką zdrowotną przygodę, tylko na szczęście wiele lat temu i na szczęście taką, która się dobrze zakończyła, przygodę podobną do tego, co przeżywa pani. I powiem tak, miałem szczęście na paru poziomach. Po pierwsze, byłem bardzo młody i chyba nie zdawałem sobie wtedy sprawy z konsekwencji. Po drugie, trafiłem na świetnych lekarzy. Po trzecie, moja rodzina, która mnie wsparła i warto walczyć, bo jak widać, to się dobrze kończy. Tylko trzeba ułożyć sobie pewne rzeczy w głowie. Wiem, że nie jest lekko. Wiem, że teraz ja poradziłbym sobie z tym pewnie zdecydowanie trudniej, ale mogłem liczyć na wsparcie tak samo, jak na to wsparcie może liczyć pani. Kochająca rodzina to jest najważniejsza rzecz, jaką można znaleźć. Proszę walczyć, proszę się trzymać i proszę pamiętać, że jesteśmy wszyscy razem. Roman Czejarek. Dużo zdrowia życzę.
Karolina. Idź z całej siły i nie odpuszczaj. Dużo zdrówka.
Karolina, dużo wytrwałości, siły w walce z chorobą. Pamiętaj, że nie jesteś sama, jesteśmy z tobą, kochamy cię.
Cześć Karolina. Wszyscy bardzo mocno za ciebie trzymamy kciuki. Bądź silna. To już za chwilę będzie tylko lepiej. Zobaczysz. Ściskamy cię.
Karolina Skarbie, dalej, dalej po zdrowie, życzymy Ci dużo zdrówka, jeszcze nie raz na Woodstock razem pojedziemy.
Trzymaj się.
Tak jest, dawajcie, dawajcie!
Dawajcie.
Karolinko nasza kochana, trzymamy bardzo mocno za ciebie kciuki. Jesteś bardzo dzielna i wiemy, że dasz radę.
Karolcia, Karolcia, <clears throat> chciałam tylko Ci przekazać, że bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki. O tak bardzo. <laughs> Wracaj szybko do zdrówka.
Karolinko, bardzo Cię kochamy, przesyłamy Ci dobrą energię, wylecz się.
Cześć Karolinko, z tej strony Stanki, Sebastian. Dużo siły, dużo mocy, dużo energii. Całym sercem jestem z Tobą. Trzymaj się dzielnie.
Karolina, jesteś super silna i fajna dziewczyna, więc nigdy się nie poddawaj. Przed tobą jeszcze dużo wspaniałych chwil w życiu i przygód. Trzymaj się i dużo zdrówka.
Cześć Karolina, słuchaj, może to co zechcę powiedzieć zabrzmi jak jakiś farmazon i będzie trochę dłuższe niż 10 sekund, ale tak czy siak powiem to, bo jest to prawda i myślę, że ważne jest, żebym to powiedział, po prostu tak czuję. To, co ci się przytrafiło, to jest dar tak naprawdę, to jest drogowskaz, to jest wiadomość od twojej duszy, od twojego ciała, od twojego ducha, że trzeba coś zmienić. Co zmienić, jak zmienić, to już powinnaś sama wiedzieć. Myślę, że jak zapytasz siebie, swojego wyższego ja, Boga, czegokolwiek innego, w co tam wierzysz, wszechświata, tak naprawdę od serca to tą odpowiedź dostaniesz. Tutaj nie będę się wdawał w jakieś rozdrabnianie tego na, wiesz, <clears throat> mniejsze części, bo to jest bardzo indywidualne. Natomiast chcę ci powiedzieć tylko to, że niedługo będziesz zdrowa i twoje życie będzie wyglądać 100 razy lepiej niż wyglądało do tej pory. Także trzymaj się i do zobaczenia w zdrowiu niedługo.
Karolina, bądź silna, walcz, nie poddawaj się. Dużo zdrowia.
Cześć Karolcia. Chciałabym Ci tylko powiedzieć, że jestem z Tobą i chciałabym, żebyś wróciła jak najszybciej do zdrowia i żebyś z nami była i poszła ze mną na dyskotekę. Tego mi brakuje, bo zawsze z Tobą się bardzo dobrze bawiłam. Buziaki, pa, trzymaj się.
Siema Karolina, trzymam za ciebie bardzo mocno kciuki, wracaj do zdrowia i widzimy się niedługo na bulwarach wiślanych.
Kochani, to jest tylko część osób, które wspiera Cię w Twojej walce. Jest ich mnóstwo. Walcz i nie poddawaj się. Tutaj obok mnie jest nasze drzewko rocznicowe z tabliczką naszą. Jak widzisz, dookoła jest pełno miejsca na kolejne drzewka, więc na pewno je zasadzimy. Walcz, walcz i walcz. Kocham Cię bardzo.